Wy, którzy mnie teraz słuchacie, spójrzcie na swoje domy. Może w kącie, na kanapie, na parapecie siedzi biały kot, ten cichy towarzysz o jasnym futrze i spokojnych oczach. Czy nie myślicie czasem, dlaczego akurat on jest z wami? Ja, ojciec Pio, chcę wam ujawnić sekret, który kryje się w obecności białych kotów w waszych domach. To nie jest zwykła rzecz, to coś więcej. Wy jesteście tymi, co dajecie im jeść, głaszczecie ich miękkie futro, czasem śmiejecie się z ich psot, ale czy wiecie, co one przynoszą wam w zamian? Posłuchajcie mnie, bo chcę wam pokazać, co Bóg ukrył w tych stworzeniach. To tajemnica, która może otworzyć wam oczy na Jego łaskę, jeśli tylko zechcecie ją dostrzec. Miło mi, że chcecie posłuchać, co mam do powiedzenia. Zostawcie w komentarzach, czy macie białego kota, chętnie o tym usłyszę. Wy macie białe koty w swoich izbach. Może leżą zwinięte na poduszce, może skaczą po meblach, może patrzą na was tymi swoimi jasnymi oczami, które zdają się widzieć więcej niż myślicie. Mówię wam, biały kot w domu to sekret Bożej łaski, znak czystości i pokoju, który Bóg wam podarował. One nie są zwykłymi zwierzętami. Ich jasne futro przypomina wam o świetle, które Bóg wnosi w wasze życie. Znałem kobietę taką jak wy, co miała białego kota. Mówiła, że jego obecność uspokajała ją, gdy świat wokół szalał. Powiedziałem jej, to nie przypadek. Bóg go przysłał, by ci przypomnieć o jego czystości. Zaczęła się modlić, patrząc na niego. Potem mówiła, czuję, że dom jest błogosławiony. Inny z was miał białego kota, który siadał przy nim w ciszy, czuł, że coś się zmienia. Poleciłem, dziękuj za ten dar. Wrócił. Mam spokój, ojcze. Wy też możecie to poczuć. Biały kot w waszym domu to nie tylko zwierzę, to tajemnica Bożej obecności, która czeka, byście ją odkryli. Pomyślcie o tym. Ile razy jego ciche kroki przynosiły wam ulgę, jego biel rozjaśniała wasz dzień. To nie jest zwykła rzecz. To Boży znak, który mówi o czystości i łasce. Nie chcecie tego zobaczyć? One chodzą po waszych domach jak żywe przypomnienie, że Bóg jest blisko, że Jego światło może rozproszyć każdy mrok. Wy wiecie, że biały kot w domu to coś wyjątkowego. Jego futro lśni w słońcu, jego ruchy są pełne gracji, a ja ujawniam, biały kot to sekret Bożej delikatności. Uczy was, jak kochać z prostotą.
One nie krzyczą, nie domagają się uwagi, są z wami cicho, ale zawsze blisko, jak Bóg, który nie narzuca się, a czeka. Był u mnie mężczyzna, taki jak wy, co miał białego kota. Mówił, że ten kot siadał przy nim, gdy był zmęczony i mruczał, jakby chciał go pocieszyć. Zapytałem, co czujesz, gdy na niego patrzysz? Odpowiedział, spokój, ojcze. Poleciłem, dziękuj Bogu za tę delikatność. Zrobił to, wrócił. Uczę się być łagodniejszy. Inna z was mówiła, że jej biały kot przychodził, gdy płakała. Nie odchodził, tylko trwał. Powiedziałem, to Bóg go przysyła, dziękuj. Zrobiła to, wróciła. Czuje się mniej samotna. Wy też możecie to przeżyć. Biały kot w waszym domu to tajemnica, która pokazuje, jak Bóg działa w ciszy, jak Jego miłość jest delikatna, ale mocna. Pomyślcie o tym, ile razy Jego mruczenie uspokoiło wasze serca, Jego obecność dała wam oddech. To nie przypadek, to Boża lekcja, która uczy was kochać bez hałasu, być blisko, bez nacisku. Nie chcecie tego nauczyć się od nich? One są jak anioły w białym futrze, ciche, ale pełne mocy, dane wam, by wam przypominać o Jego trosce. Wy widzicie, że biały kot w domu to nie tylko zwierzę, to dar, a ja ujawniam, biały kot to sekret Bożej ochrony, strzeże was na swój sposób. One mają w sobie coś tajemniczego. Ich oczy widzą więcej, ich uszy słyszą to, co wam umyka. Jedna z was mówiła, że jej biały kot syczał w nocy. Obudziła się i znalazła przeciek, który mógł zalać dom. Powiedziałem, to nie przypadek. Bóg go postawił, by cię chronić. Zrobiła to. Wróciła. Dziękuję za niego, ojcze. Inny z was miał białego kota, który chodził niespokojnie. Potem okazało się, że ktoś kręcił się koło domu. Poleciłem, módl się za ten dar. Wrócił, czuje się bezpieczniej. Wy też możecie to dostrzec. Biały kot w waszym domu to tajemnica Bożej opieki, która działa, gdy wy śpicie. Pomyślcie o tym. Ile razy wasz kot wyczuł coś, czego wy nie widzieliście, ile razy jego zachowanie was ostrzegło. To nie jest zwykła rzecz. To Boża ręka, która strzeże was przez te stworzenia. Nie chcecie tego zobaczyć? One są jak strażnicy w bieli, cisi, ale czujni, gotowi wam pomóc, gdy nadejdzie potrzeba. Ich obecność to obietnica, że Bóg czuwa nad wami, nawet w najmniejszych rzeczach. Wy macie białe koty w swoich domach, a ja ujawniam, biały kot to sekret Bożej czystości, przypomina wam, byście dążyli do świętości.
Ich jasne futro jest jak znak. Nie ma w nim plam, jest czyste, jak dusza, którą Bóg chce dla was. Słyszałem o kobiecie, takiej jak wy, co miała białego kota. Patrzyła na niego i myślała o swoich błędach. Pewnego dnia zaczęła się modlić, prosząc o przebaczenie, i czuła, że Bóg ją słyszy. Powiedziałem, to jego dar, dziękuj. Zrobiła to. Wróciła. Chcę być lepsza, ojcze. Inny z was miał białego kota, który siadał przy nim, gdy czytał pismo. Czuł, że to znak. Poleciłem, patrz na niego i proś o czystość. Zrobił to, wrócił, mam więcej wiary. Wy też możecie to przeżyć. Biały kot w waszym domu to tajemnica, która wzywa was do świętości, do oczyszczenia. Pomyślcie o tym. Ile razy jego biel przypominała wam o czymś większym, o Bogu, który chce waszej duszy czystej? To nie przypadek. To Boża wskazówka, która czeka na waszą odpowiedź. Nie chcecie tego przyjąć? One są jak lustro. Pokazują wam, kim możecie być, jeśli zaufacie Bogu. Wy wiecie, że biały kot w domu to coś więcej, to obecność, a ja ujawniam, biały kot to sekret Bożej wierności, pokazuje wam, że On zawsze wraca. One chodzą swoimi drogami, ale zawsze są z wami jak Bóg, który nigdy was nie opuszcza. Był u mnie mężczyzna, taki jak wy, co miał białego kota. Znikał na godziny, ale wracał i siadał przy nim. Zapytałem, co o tym myślisz? Odpowiedział, że mogę na niego liczyć. Poleciłem, patrz na niego i ufaj Bogu. Zrobił to. Wrócił. Wierzę mocniej, ojcze. Inna z was mówiła, że jej biały kot wracał po burzy, czekała na niego i modliła się. Powiedziałem, to Bóg go prowadzi. Dziękuj. Zrobiła to, wróciła, mam nadzieję. Wy też możecie to poczuć. Biały kot w waszym domu to tajemnica Bożej wierności, która uczy was zaufania. Pomyślcie o tym. Ile razy wracał do was, mimo że mógł odejść? To niezwykła rzecz. To Boży znak, że On jest z wami, nawet gdy Go nie widzicie. Nie chcecie tego zrozumieć? One są jak obietnica. Wracają, bo was kochają, tak jak Bóg wraca do was w każdej chwili. Wy macie białe koty w swoich izbach, a ja ujawniam. Biały kot to sekret Bożej radości. Przynosi wam uśmiech od Niego. Ich psoty, ich lekkość, ich sposób bycia to dar, który rozjaśnia wasze dni. Słyszałem o kobiecie, takiej jak wy, co miała białego kota. Bawił się sznurkiem, gdy była smutna i rozśmieszał ją. Powiedziałem, to Bóg go przysyła, dziękuj. Zrobiła to, wróciła, śmiech wrócił, ojcze.
Inny z was miał białego kota, który skakał po domu. Dzieci się cieszyły, a on z nimi. Poleciłem, dziękuj za tę radość. Wrócił, dom jest żywy. Wy też możecie to przeżyć. Biały kot w waszym domu to tajemnica, która niesie Bożą radość, która leczy wasze serca. Pomyślcie o tym, ile razy jego figle rozładowały wasz stres, jego spojrzenie dało wam ulgę. To nie przypadek, to Boży uśmiech, który działa przez te stworzenia. Nie chcecie tego dostrzec? One są jak promień słońca, małe, ale jasne, dane wam, by wam przypominać o Jego miłości. Wy widzicie, że biały kot to niezwykły kot. To błogosławieństwo, a ja ujawniam, biały kot to sekret Bożej ciszy, uczy was słuchać go w spokoju. One nie hałasują, nie pędzą. Są z wami w ciszy, jak Bóg w waszej modlitwie. Jedna z was mówiła, że jej biały kot siadał przy niej, gdy się modliła, jakby wiedział, co robi. Powiedziałem, to Bóg go uczy, dziękuj. Zrobiła to, wróciła. Modlitwa jest głębsza. Inny z was miał białego kota, który leżał obok w trudnych chwilach. Czuł, że to znak. Poleciłem, słuchaj Boga przez niego. Zrobił to, wrócił, mam pokój. Wy też możecie to przeżyć. Biały kot w waszym domu to tajemnica Bożej ciszy, która prowadzi was do Niego. Pomyślcie o tym, ile razy Jego spokój uspokoił was, Jego milczenie dało wam oddech? To niezwykła rzecz, to Boża lekcja, która czeka na wasze serce. Nie chcecie tego usłyszeć? One są jak cichy głos. Przypominają wam, że Bóg mówi w ciszy, jeśli tylko zechcecie Go posłuchać. Wy macie białe koty w swoich domach, a ja ujawniam. Biały kot to sekret Bożej nadziei. Pokazuje wam, że On zawsze jest. Ich obecność to znak, że życie ma sens, że Bóg nie odchodzi. Był u mnie mężczyzna, taki jak wy, co miał białego kota. Patrzył na niego po stracie i czuł, że nie jest sam. Poleciłem. Dziękuj za tę nadzieję. Zrobił to, wrócił. Mam siłę, ojcze. Inna z was mówiła, że jej biały kot przyszedł, gdy straciła wiarę. Mruczał, a ona płakała. Powiedziałem, to Bóg go przysyła, dziękuj. Zrobiła to, wróciła. Wierzę znowu. Wy też możecie to poczuć. Biały kot w waszym domu to tajemnica Bożej nadziei, która podnosi wasze serca. Pomyślcie o tym, ile razy jego spojrzenie dało wam siłę. Jego futro przypomniało o życiu? To nie przypadek. To Boży dar, który czeka na waszą wiarę. Nie chcecie tej nadziei? One są jak światło, małe, ale stałe, dane wam, by wam pokazać drogę. Wy wiecie, że biały kot to coś więcej. To świadectwo, a ja ujawniam, biały kot to sekret Bożej miłości. Przypomina wam, że On was kocha.
Ich cicha obecność, ich wierność, ich delikatność to znak Jego serca. Słyszałem o kobiecie, takiej jak wy, co miała białego kota, siadał przy niej, gdy była chora i nie odchodził. Powiedziałem, to Bóg go przysyła, dziękuj. Zrobiła to, wróciła. Czuję się kochana. Inny z was miał białego kota, który mruczał, gdy wracał zmęczony. Czuł, że to więcej niż zwierzę. Poleciłem. Patrz na niego i myśl o Bogu. Zrobił to. Wrócił. Rozumiem jego miłość. Wy też możecie to przeżyć. Biały kot w waszym domu to tajemnica Bożej miłości, która otula was w ciszy. Pomyślcie o tym. Ile razy jego bliskość dała wam ciepło, jego futro przypomniało o trosce? To niezwykła rzecz. To Boży znak, który czeka na wasze serce. Nie chcecie tego poczuć? One są jak jego ramiona. Ciche, ale pełne miłości, dane wam, by wam przypominać o nim. Wy macie białe koty w swoich domach, a ja ujawniam, biały kot to sekret Bożej prostoty, uczy was żyć z wiarą. One nie komplikują, nie żądają, są sobą, a w tym jest moc. Był u mnie mężczyzna taki jak wy, co miał białego kota. Patrzył na niego i śmiał się z jego prostoty. Poleciłem, ucz się od niego. Bóg jest prosty. Zrobił to, wrócił, życie jest lżejsze. Inna z was mówiła, że jej biały kot leżał w słońcu. Patrzyła i czuła spokój. Powiedziałem, to Bóg go przysyła, dziękuj. Zrobiła to, wróciła, mam wiarę. Wy też możecie to przeżyć. Biały kot w waszym domu to tajemnica Bożej prostoty, która prowadzi was do Niego. Pomyślcie o tym. Ile razy Jego sposób bycia rozjaśnił wam dzień, Jego spokój dał wam oddech? To nie przypadek. To Boża lekcja, która czeka na waszą duszę. Nie chcecie tego przyjąć? One są jak znak. Prosty, ale głęboki, dany wam, by wam pokazać drogę. Wy macie ten dar. Biały kot w domu to tajemnica. A ja ujawniam, biały kot to sekret Bożej bliskości, przynosi wam go w codzienności. One są z wami, by wam przypominać, że Bóg jest tu, teraz. Słyszałem o kobiecie takiej jak wy, co miała białego kota. Siadał przy niej w ciszy, a ona czuła, że nie jest sama. Powiedziałem, to Bóg go przysyła. Dziękuj. Zrobiła to. Wróciła. Czuję go, ojcze. Inny z was miał białego kota, który mruczał w nocy. Czuł, że to znak. Poleciłem, módl się z nim w sercu. Zrobił to, wrócił, wierzę mocniej. Wy też możecie to przeżyć. Biały kot w waszym domu to tajemnica Bożej bliskości, która czeka na waszą wiarę. Pomyślcie o tym. Ile razy jego obecność dała wam pokój. Jego futro przypomniało o Bogu?
To niezwykła rzecz. To Boży dar, który jest z wami. Jeśli te słowa coś wam dały, napiszcie: Ojcze Pio, prowadź mnie. Zasubskrybujcie. Chcę iść z wami dalej. Podzielcie się tym. Niech inni też to usłyszą. Niech Bóg was błogosławi, a ja czuwam nad wami modlitwą.